Losowy czas na lutowanie Fortnite. W dzisiejszym odcinku to losowe koło fortuny będzie decydowało o tym, ile sekund mogę poświęcić na zdobycie mojego lootu w grze. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie mój kanał oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Bardzo wszystkim za to dziękuję. Oraz zapraszam was na moją mapę, która teraz pokazuje się na ekranie. A więc widzowie, ja już jestem w meczu i nie pozostało nam nic innego jak zakręcić kołem fortuny, które właśnie odpalam na moim telefonie. Tylko czemu w tej aplikacji są jakieś reklamy, gościu? Ja chcę wiedzieć, ile mam czasu na loot. Dobra, koło mi się odpaliło, więc klikamy, patrzymy, ile mam sekund. Proszę, żeby było to dużo i jest to 20 sekund chyba będzie? Tak jest. Ty, w ogóle gości tutaj wybiło z busa. Widzowie, czyli tak, mamy 20 sekund na dropienie, 20 sekund. Zastanawiam się, gdzie najlepiej polecieć, żeby to dobrze wykorzystać. Tylko nie zostało mi chyba zbyt dużo opcji, co? Mam takie wrażenie. Dobra, lecimy na te japońskie chaty. Ja sobie tylko jeszcze przygotuję tutaj, widzowie, zegar, stoper, proszę bardzo, przygotowany. I mam 20 sekund od czasu, kiedy moje nogi dotkną ziemi Fortnite'owej. Co to będzie niebieskiego? Ej, tu jest snajperka niebieska. Dobra, widzowie, czekajcie. 3, 2, 1, zaczynam, stoper poszedł, mamy snajperkę. Tylko mam nadzieję, że ja coś jeszcze Ej, to była zła decyzja, że ja to zabrałem. 6 sekund już mam na liczniku. Wchodzimy do tej chaty. Mamy jakiś karabin, mamy skrzynię z SMG-iem, a jakaś pompa może, proszę, chyba nie tym razem. 16 sekund, czekajcie, jeszcze ten domek może zaliczę. 18, 19, skrzynia i już po czasie. Ja cię kręcę. Co ja zrobiłem? Co ja mam za ekwipunek? Mam karabin, SMG-ka i snajperkę. Z jednej strony może się wydawać, że to jest dobry loot, no bo nie jest to jakiś tragiczny, ale ja nie dostałem najważniejszego, czyli nie poleciałem w miejsce z shotgunem, widzowie. Mogłem lecieć na jakiegoś NPC-ta i kupić przecież. Dobra, powiem wam, że ogółem ten film zapowiada się ciekawie, jeżeli ja mam taki film. Mogą być tutaj grube akcje. Jaki jest mój plan? Na pewno nie podchodzę dzisiaj do nikogo na blisko, dlatego że na blisko nie mam żadnych szans. Ja muszę być dzisiaj po prostu na daleko. Snajperka, karabin i to musi oddać. Aha, tu był niebieski tactical. Wiecie co? <laughs> Wiecie co? Ja chyba zaczynam od nowa. Nie no, oczywiście nie ma, widzowie, takich rzeczy, że od nowa czy nie od nowa. Lecimy po prostu, gramy z tego, co dostałem. To ma być uczciwy odcinek, a nie, że ja sobie wybieram od nowa jakieś takie dziwactwa. Idziemy na japońską chatę Kenjutsu. Tylko czy tu ktoś w ogóle poleciał? Tu chyba nie ma nikogo, co? Ej, dobra, jeżeli tu nie ma żadnych graczy, to ja jestem naprawdę w szoku, bo tutaj kiedyś latała masa ludzi. Teraz nie ma tu nikogo. No ciekawe. Tak swoją drogą, fajnie byłoby coś wyrzucić, żeby mieć dwa sloty na leczenie. Mogłyby być to w sumie kulki, ale szkoda mi wywalać kulek, no bo jednak do przechodzenia się przydadzą. I nie ma tu ludzi? Tak po prostu nie ma? To jest totalnie, widzowie, dziwne dla mnie przynajmniej. Oczywiście leczenie mogę brać ze wszystkich skrzynek, żeby nie było. Tutaj leczenie biorę normalnie, ale jeżeli chcielibyście zobaczyć odcinek, w którym w ogóle nie mogę grać żadnym leczeniem, 3000 łapek w górę i podejmę się nagrania takiego odcinka. Boję się, że wygranie takiego meczu może mi wtedy zająć, no tak z tydzień czasu, ale jeżeli będę musiał, to zrobię. Zbieramy oczywiście bardzo dużo maców, bierzemy dużo leczenia i szukamy gości na daleko. Mogę pójść w sumie sobie teraz, no mogę pójść na Mega City, Tam może być dużo ludzi. Stanę sobie na jakimś wysokim budynku i będę tylko składał jednego po drugim ze snajpy. To by było, widzowie, idealne. Tylko gorzej, jak ktoś z tego Mega City wjedzie mi tyrolką na budynek i zacznie do mnie nawalać z pompy. Wtedy najprawdopodobniej to ja się mogę już pożegnać z całym meczem, tak mi się zdaje, więc zobaczymy, co się tutaj jeszcze stanie. Jak na razie przelatujemy z jumpada na jumpada i w sumie chodźmy na ten budynek. To wie, co mi tam szkodzi? Tak naprawdę nie wiadomo, czy tutaj w ogóle ktoś poleciał. Z tego, co widzę, jest czysto. Jednak ktoś tu był, bo jest daszek. Dobra, może ja nie powinienem teraz biegać tak w środku, co? Ej, karta do sejfu! Czy to jest jakaś pułapka? Wiecie co, to chyba jest pułapka. Czemu ktoś miałby zostawić kartę do sejfu? I ja wam powiem, co na pewno się dzieje aktualnie w sejfie. Ziomek zostawił tą kartę specjalnie i pewnie tam siedzi. 1 000 000% on tam siedzi. Czekajcie, sejf jest dalej w tym samym miejscu, czy się zmienił? Chyba jest w innym miejscu. Nie, ja jestem pewien, że to jest zasadzka. Nie ma opcji, że ktoś taką zostawił kartę. Nie wierzę w to po prostu. Przejdźmy sobie gdzieś dalej, bo no taką zasadzkę to robi albo jakiś youtuber, albo jakiś napoceniec, po prostu któremu się nudzi i wolę nie ryzykować. 29 osób do końca meczu. Strefa jak na razie mega duża, a mało ludzi. No mam nadzieję, że zaraz kogoś tutaj znajdziemy, nie? Żeby ustrzelić go ze snajpy. Byłoby bardzo miło. Tylko musimy pamiętać o jednej rzeczy. Ostatnio, przynajmniej u mnie na odcinkach, właśnie zostaje mało ludzi na początku gry, ale później przestają się wybijać i końcówka jest mega dynamiczna, więc ja już nie mogę się doczekać, jak strefa będzie tak z 5 razy mniejsza, to ja będę tak nawalał z tej AWP, że głowa mała. Przecież ja będę wszystkich składał tak, że nawet nie chcę mówić, co tu się będzie działo. No chyba, że nie dożyję do tego momentu, to no to będzie trochę przykro. Jest ziomek, jest ziomek! Nie, aha, to jest telefon, nie? Co? Jak ja mogłem pomylić chłopa z budką telefoniczną? Widzowie, ja nie wiem, o co chodzi, ale ja ostatnio zbyt dużo rzeczy na tych filmach mylę. Ostatnio na odcinku widziałem gościa, którego nie było. Dzisiaj myślałem, że to gościu, a to budka telefoniczna. Ja nie chcę wiedzieć, co się będzie działo na dniach. Nie, nie, nie chcę wiedzieć. Oho, ktoś strzela się przed nami. Słyszałem jeden pojedynczy strzał, więc no właśnie, są tam. Czekajcie, czekajcie, jakaś AWP jakby zaraz wleciała. Jest duża szansa, że wleci. Czekaj, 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 czekaj. Pij potkę. Dobra, nie, strollowałem. Ja cię kręcę, biało ma. Jakbym go trafił z AWP, to prawdopodobnie by padł, więc trochę XD. Czekajcie, widzowie, czekajcie. Jeszcze nie mówmy. No szkoda, że to nie weszło. No, dawno ze snajperki nie grałem, okej? To może być moje usprawiedliwienie. On do niego wjeżdża. Patrz na to. Jakby się nie zabudował, to by dostał. O, 66. A gdyby takich jakoś podwalić? Myślisz, że to jest możliwe? O, na pewno nie chcę podchodzić na blisko, ale wygląda na to, że jestem do tego po prostu zmuszony. Chociaż czy na pewno chcę na blisko? Ej, chyba lepiej jakoś od boku ich spróbować ustrzelić, coś w tym stylu. Czekaj, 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 podwalę go, podwalę go, on spadnie. Aha, no to na pewno spadnie, jak ja mam 0 ammo. Podwalam, podwalam ziomka.
Dobra, te chłopy są niesamowite. Ej, dobra, ja to skolapsuję. Widzowie, czy jeżeli ja to skolapsuję, to oni zginą? To jest dobre pytanie, ale no nie dowiemy się, czy tak się stanie, jeżeli tego nie zrobię. Oho, wydawało mi się, że tych maców jest trochę mniej, mówiąc szczerze. Wydawało mi się, że ich jest dużo mniej, no szyb. Dobra, nie zdążyłem. On tu schodzi! O stary! Dobra, mam HG. Czekaj, jest pode mną. Jest tutaj gdzieś. Jest, jest, jest! Biało ma, ale mu dałem. Ej, ten SMG na blisko to jest totalna bestia. Chłop wyleciał ramem. Tylko gdzie? Dobra, tam. No, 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 XD. Biało! Dobra, leży Mongraal. Widzowie, porobiłem byłego najlepszego gracza na świecie. No, co mogę powiedzieć? Jestem pro. Oho, kolejny ziomek. Daj mi snajperkę. Jest tu obok, 105. Ale weszło ładnie, to było mocne. No i co tam u ciebie, kolego? Ty, chyba że ja mu w auto trafiłem. Ej, ja trafiłem w niego czy w samochód? Bo teraz już w sumie trochę się zawahałem i nie wiem. Czekajcie, ja chyba trafiłem w samochód. Dobra, ja w auto trafiłem. Ej, XD, dobrze, że nie poszedłem na blisko, bo jeżeli <laughs> ja bym trafił faktycznie w niego, to spoko. Ale ja trafiłem chyba w samochód. Czy nie? Ej, w sumie nie wiem, napiszcie w komentarzu. I ja nie mogę. Ej, ten granatnik to jest, widzowie, chyba jeden z mocniejszych itemów aktualnie, które są w Fortnite. Mnie on strasznie denerwuje, bo każdy z niego do mnie nawala. Zawsze jak gram. Dobra. Jest okej, jest całkiem dobrze, ekwipunek, że tak powiem, uzupełniony, macy zabrane, leczenie zabrane. Oni się tam biją? Ej, tam się chłopy tłuką. Ale w budynku czy gdzie? Dobre pytanie, niestety tego nie wiem, ale mogę lekko podejść, sprawdzić to. Tylko na pewno nie chciałbym podchodzić zbyt blisko, bo no tak jak mówiłem, to jest duże ryzyko. Ja tutaj wcześniej w sumie trochę zaryzykowałem, jak podbiłem na te macy, na impulsie, ale czasem, widzowie, trzeba ryzykować, tak? Żeby nie było nudno. Czasem trzeba, nie ma innego wyjścia. Jest ziomek, jest ziomek, pyk, AWP, ja nie mogę. Ja to już widziałem na jego dyńce, serio, już czułem tego heada. Ale cóż, no mogę czuć tego heada, ale go nie trafić, tak? No i teraz właśnie tak się stało. Ale jak to by weszło, to by był mega piękny strzał, nie? Ale nie weszło, <laughs> więc no nie był mega piękny. Tak w ogóle odbierzmy sobie perki. Zastanawiam się, czy mamy coś fajnego w perkach. Ty, tam ziomek leci. Chłop na ramię! Ej. Albo mi się zdaje, albo było naprawdę blisko. Widzowie, ja ostatnio w ogóle nie odbieram perków. Powiedzcie mi, czy my mamy jakąkolwiek fajną perkę do tego, co ja mam? Nie wiem, weźmy sobie w sumie pierwsze lepsze rzeczy. Zawsze może to coś tam pomóc, jakieś do SMG-ka, do snajperki. O, i perk na leczenie, kozak. Ja sobie tego perka tutaj zostawię na czarną godzinę i gdy będę miał jakiś problem, no to po prostu go sobie odbiorę, a nie muszę nosić tego leczenia w ekwipunku. To jest naprawdę spoko perki, spoko sprawa, żeby tak robić. Oho, strzały na SE gdzieś przede mną, lecę tam. Słuchajcie, tam gdzie goście, tam oczywiście ja, widzowie. Tam gdzie akcja, tam też ja. Szkoda tylko, że nie wypadł mi RAM przez te 10 sekund, bo akurat dzisiaj nie chcę brać rama, bo uważam, że byłoby to trochę oszukiwanie, jeżeli brałbym go po 10 sekundach. Przepraszam, po 20, nie po 10, pogwizdało mi się. No biją się tam, biją się i biją i biją. Może jakaś AWP? Let's go! Mamy to! Dobra, elegancko, o to chodzi, let's go! Rozkręcamy się, tak? Pijemy tutaj dużą potę, zabieramy moje małe potki i tutaj w sumie jeszcze te, co są z ziemi i uciekamy, uciekamy. No ja dzisiaj muszę naprawdę walczyć z głową, bo no tak jak mówię, jedynie na daleko jestem w stanie coś zrobić. Ale dostał ładnie tam snajperkę w plecy. O, kto? Kolejny? Tak, kolejny, czy mi się tylko wydawało? Ta, jest, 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 jest. Czekajcie.
Snajpa! No co? Ej, to powinno wejść! Dobra, nic nie trafiłem, ale jestem, widzowie, no, że tak powiem, no mocny, tak? Mocny, jestem bardzo mocny. Jakim cudem ta snajpa nie weszła, to ja naprawdę nie wiem. Powinna wejść. Ale może będę miał zaraz drugą szansę. Czekajcie, jakby wybiegł za tego drzewa. Jest i pyk! Chłop podskoczył idealnie w momencie, w którym ja strzelam. On ma tu kamerę gdzieś w moim pokoju? Ma co? Coś takiego? Nie wiem. Wydaje mi się, że chyba ma. To akurat był totalny pech, bo on powinien zerwać w plecy. Czekaj, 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 w krzaku był! A, dobra, odpuszczam go sobie. Dobra, odpuszczam go sobie. Ten chłopiec jakiś antysnajperkowy, trafić się go nawet nie da, ja nie wiem, o co chodzi. Oho, oho, czyżby miał wychylić głowę? Ej, spróbuję go trafić przez tą choinę. No i wszystko byłoby pięknie, gdybym go trafił, ale nie trafiłem. Ty, ziomek na motorze chyba jedzie... Nie, nie w moją stronę, więc spoko. No trzeba wygrać. Jak ja wygram z takim lutem, to będę naprawdę zdziwiony. Ale wiem, że jest to do zrobienia, więc staram się, widzowie, ze wszystkich sił. I ktoś tu ramuje. Oho, czekajcie, niech wyląduje i mu da mawkę. Wylądował AWP? Nie, no przecież moja forma snajperska dzisiaj to jest tragedia jakaś. Chłop dostał ogółem mega dużo, więc impulsem lecę, boksuję go, a jednak chyba nie muszę, bo ucieka. Wchodzi do budynku XD. Ale moja forma snajperska dzisiaj to jest naprawdę dramat, widzowie. To jest dramat, wbijam się do budynku, może tu jest, biało, biało, zero ma. Leży, nara. Ja cię kręca, no powiem tak, gdybym trafił snajpę, to bym go skończył o wiele szybciej, ale wybaczam sobie to, że nie trafiłem, bo przynajmniej go porobiłem. No jest dobrze, tak? Ważne, że jest frag, ważne, że żyje i ciśniemy dalej. 7 osób do końca meczu, czyli szczęśliwa liczba, więc jeżeli zobaczyłem siódemkę akurat teraz, to szczęście powinno nam dopisać, prawda? Tak, na pewno tak będzie. I jak coś, kolejny strzał za WP już trafię. Jakby coś, to już na 100% trafię. Ktoś wyleciał riftem, a czemu ja go nie widzę? Właśnie to jest dziwne. Raz widzę gości, którzy lecą riftem, raz ich nie widzę. Nie wiem do końca, od czego to zależy, ale takie to jest, takie średnie, <laughs> bym powiedział. Czy ja mam coś nie tak z kompem? I ostro się biją chłopy tam, nawalam do nich. Fajnie, gdybym coś w ogóle trafił. No mega, że ja trafiam. Chociaż no szary karabin. Przeładujmy AWP, spróbujmy coś za WP ustrzelić. Oj, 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 teraz wejdzie! Mówiłem, że kolejny strzał za WP wchodzi. Wchodzi jak w masełko. To mogę dalej mówić, widzowie, co mogę więcej powiedzieć? Piękny hedzik, piękna AWP, czwarty frag wlatuje. No i to mi się podoba, tak, to mi się podoba, tak, ty, tak to ja mogę grać. Kolejny rift i zobaczmy, czy tym razem będę tego chłopa widział. I widzę go, ale mega daleko, AWP mu dam. A może mu nie dam AWP? A może dam? A może dam? A może nie dam? Nie oszukujmy się, szansa na trafienie wynosiła jakieś 0,37%, raczej nie więcej. Tam powinien być jeszcze jeden chłop, bo oni się bili, więc no powinien być ziomek, z którym ten chłop, którego ja porobiłem, walczył. Chyba że już przeszedł, no może też tak być. Kolejna strefa się pokazała i mamy ją. Siedzimy w samym środku. No prawie samym środku. W tym boksie jest ziomek, widzowie, czekam. O, rozwal tą ścianę, proszę. Stary, zrób to. Rozwal to. Aha, dobra, on niechcący w to strzelił. Powiem wam tak, gdybym miał shotguna, to bym go dojechał, ale boję się bez pompy, bo wiem, że tak naprawdę no wystarczy lekki pech i ginę, jeżeli on trafi jakiegoś lucky shota. Oho, coś za plecami. Ta. Ja cię kręcę! Co ja dzisiaj z tej AWP daję? Dobra, proszę, żeby... Ajajaj, się nie zabudował. Czekajcie, czekajcie. On może stanąć w miejscu.
Blisko było. Dobra, będzie mój. Czekaj, 28, 50. Let's go, kolejny leży. 221 metrów karabinem. Przecież ten ziomek to tam, widzowie, chyba komputer przez okno wywala, że go tak na trzeciego rozwaliłem. Czekaj, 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 żeby on stanął w miejscu. Stań w miejscu! Let's go! Mamy to! Wydaje mi się, że porobiłem najlepszego ziomka z tego serwera. Szczerze, to była jakaś narciarka, pewnie mega napocona. I wydaje mi się, że tym strzałem przybliżyłem się bardzo do zwycięstwa tego meczu. Myślę, że bardzo, bardzo. Ej, niech ktoś policzy, ile ja w tym meczu zrobiłem killi z krzaka. Czy przypadkiem nie wszystkie? No i teraz pytanie, co powinienem zrobić, bo została nas tylko trójka. Ja sobie chilluję na razie bombę. Myślę, że będę robił dalej to, co robiłem po prostu wcześniej, czyli chillował i czekał na swoją okazję, na jakiś dogodny strzał. No i strzelał i takich chłopów wysyłał do lobby, bo co mogę więcej robić? Na blisko nie dojadę, ja jestem dzisiaj na daleko. Tylko najciekawsze w tym wszystkim jest to, że nagle zapadła cisza. Nikt nic nie robi, nikt się nie strzela. To jest bardzo zastanawiające. Dobra, ominąłem wyjście tego ziomka z boksa, który tam siedział od pół roku już. Szkoda, mogłem mu walnąć AWP, ale teraz co? Ja muszę wyjść. No i idę do kolejnego krzaka, proste, proste. Byle żeby karma nie wróciła! Wow, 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 no właśnie! O tym mówię, byle żeby karma nie wróciła za siedzenie w krzaku i wróciła. Ja cię... Co? Czemu to bije przez ścianę tak w ogóle? Ej, co jest? Ej, ten granatnik jest jakiś nienormalny. Czemu to w ogóle bije mnie naprawdę przez ścianę, widzowie, o co chodzi? No i tym oto sposobem mamy loła, mamy bardzo, bardzo dużego loła. Nie podoba mi się to w ogóle. Ej, znalazłem sobie jakieś miejsce za drzewem. Czy to jest mądre? Pewnie nie. Ale jeżeli ten chłop wychyli głowę, no to odsyłam go do lobby w trybie natychmiastowym. Ta, tylko że oni mają granatniki. No przecież to jest, widzowie, niepojęte. No i tym oto sposobem mam mega złą sytuację. Tragiczną. Muszę go porobić. No muszę, no muszę. Gościu, walę ci heada zaraz normalnie, jak mnie zdenerwowałeś, to muszę to... Bo ty, co jest? Zblokowałem się, no ginę przez błędy gry. Ja nie mogę, 3 HP mam. Mam 3 HP i chłop do mnie tłucze z granatnika jakiegoś śmiesznego. Co ja mam teraz zrobić? Widzowie, nie mam zona, jest tragedia. On też nie ma zona. Może go porobię, biało ma prawie. Ja cię kręcę, zero matca. Ten ziomek na mnie leci. O stary. No i co teraz? Co teraz? Nie wiem co teraz. Daję mu zero ma... Nie miałem szans. Zapraszam was na mapę, która teraz pokazuje się na ekranie. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK. I ty w sklepie wbijajcie tutaj na te filmy. Trzymajcie się, do następnego i cześć.